Technologie AI generują coraz lepsze obrazy, ale cały czas się czegoś uczą. Jednak my w Polsce mamy naszą, własną, już wyuczoną wersję AI. Lasy Państwowe, tworzącą najbardziej imponujące obrazy. Dba ona o najmniejsze włochate szczegóły. Posiada zaawansowany tryb nocny i ma duszę. Duszę prawdziwego artysty. Z dumą przedstawiamy polską AI Annę Iglińską, leśniczkę i fotografkę. Nasza AI dba o zasoby, dzięki którym generuje spektakularne obrazy. Albo takie cuda. I to bez promptów. Zrobi nawet rysia. Lub dwa. Żaden problem. Radzi sobie z rękami, łapami i wszystkimi odnóżami. Nic tu się nie plącze. A co najlepsze, nasza AI nie potrzebuje internetu. Działa w trybie offline, czerpiąc wyłącznie z natury. Ty również możesz tworzyć przepiękne obrazy. Odwiedź Lasy Państwowe i korzystaj z nich razem z nami. W materiale przedstawiającym Lasy Państwowe nie użyto obrazów wygenerowanych przez sztuczną inteligencję, tylko prawdziwe, niesamowite zdjęcia wykonane przez polskich leśników. Może i ten film jest abstrakcyjny, ale taki właśnie ma być. To czytałem ja, Mirosław Zbrojewicz. Człowiek.